Już mnie to powoli zaczyna denerwować. To po co żeśmy ją tam w ogóle zamykali? Czy wy jesteście serio poważni? Chcecie ją spalić żywcem? To nie był mój pomysł. No i co się tak wszyscy na mnie gapicie? To nie był mój pomysł. No dobrze, był to mój pomysł, ale dobrze wiecie, że czasem mi odwala. Czasem? To zbyt mało powiedziane. Przez twoje popieprzone pomysły zawsze mam jakiś problem albo stoimy w korku. Ej, spokojnie, spokojnie. Nie chcę, żeby ktokolwiek z was się tutaj kłócił. Ale może wróćmy już do tematu, co my z nią w ogóle teraz zrobimy? A ma ktoś jakiś pomysł? Może po prostu weźmiemy ją do mafii, odpowiednio wyszkolimy i przygotujemy, a może nam się tutaj przydać. Myślę, że możemy jej zaufać i dać jej jakąś szansę. Ona się tutaj cała trzęsie, a ty chcesz dawać jej szansę. Moim zdaniem się do tego nie nadaje, jest zbyt łagodna. Ja zgadzam się z Ariochem. Wydaje mi się, że moglibyśmy jej dać szansę. No dobrze, przekonaliście mnie. Ja jestem dość sceptycznie do tego nastawiony. Nie wiadomo, czy w ogóle szef nam pozwoli. Chociaż ogólnie uważam, że jest to głupi pomysł. Głupi pomysł? I ty gadasz o głupich pomysłach? Jeśli chcesz, to będziemy mogli to inaczej załatwić i porozmawiać, a twoja krew będzie się lała po tych ścianach. No dobrze, niech wam już będzie. No to świetnie. A teraz przynieście mi mokre ręczniki. Czy możecie mnie już stąd łaskawie wypuścić? Mam dość tutaj siedzenia. Przypominam, że jeszcze kilka godzin temu uratowałam ci życie, a ty już narzekasz. To może mi w końcu powiecie, kim jesteście, a po co ja tutaj w ogóle jestem? Kochana, to nie jest czas na pogawędki. Mogę ci tylko powiedzieć, że jesteś w mafii i będziesz tutaj odpowiednio wyszkolona po to, abyś nam mogła pomagać. Więcej niestety ci nie mogę powiedzieć, a tego, po co tutaj jesteś, myślę, że dowiesz się w swoim czasie. A teraz odpoczywaj i pamiętaj, nie wychodź z łóżka. O, Pandora, zaczekaj chwilę. Jak z nią? Na razie dobrze. Musimy dać jej czas, aby przyswoiła się z wiadomością, którą ją przekazałam, bo powiedziałam jej co nieco. Nie mogłam mówić za dużo, ale starałam się powiedzieć to tylko, co mogę. No i w końcu, ileże to ja się naczekałam, żebyś tutaj łaskawie wrócił. Rose, możesz przestać? Ciągle mi tylko głowę zawracasz, a ja nie mam na to po prostu czasu. Ty nie masz czasu? Może ty byś się zajął po prostu dzieckiem, a nie gdzieś ciągle chodził. Jestem zmęczony i teraz nie mogę. Ach, to może mi jeszcze powiedz, żebym ci zrobiła herbatkę do łóżeczka. Między innymi. Aha, czyli tylko do tego ci jestem potrzebna?
Ech. Znowu mam nagrywać najgorsze sceny popychania. Może ty tutaj stój. Hop, stój. Nie, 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 nie! Ostrość! Boże, rykłam chyba na cały dom się wydarłam. Łubu dubu dudu, walka, blu blu blu, bum. Ostrość! Oh, Jesus! Oh my god, zrobiłam to!